Czy zachowanie toksycznej osoby z wiekiem się pogarsza? Tak. Często zdarza się, że stan toksyków pogarsza się wraz z wiekiem, szczególnie w wieku 60-70 lat i nie chodzi mi tutaj tylko o samopoczucie fizyczne. W miarę dorastania ludzie bez duszy często zaczynają tracić atuty, które sprawiały, że czuli się silni i że mieli kontrolę nad sytuacją, na przykład wygląd, zdolności fizyczne i podziw, jaki kiedyś otrzymywali. Ta strata jest dla nich niewyobrażalnie trudna do zniesienia. Bez tych źródeł potwierdzenia ich kruche ego i poczucie własnej wartości zaczynają się rozpadać. Czują się niepewnie, czują się bez przerwy zagrożeni, co prowadzi ich do jeszcze większego samolubstwa, manipulacji i desperacji w potrzebie uwagi i podziwu. Toksyczni ludzie w podeszłym wieku borykają się również z większą liczbą problemów zdrowotnych i strat, takich jak śmierć przyjaciół lub rodziny. Co ciekawe, zamiast radzić sobie z tymi wyzwaniami w zdrowy sposób, stają się jeszcze bardziej egocentryczni, cyniczni i obcesowi wobec innych. Z wiekiem coraz bardziej cofają się w rozwoju, są mniej otwarci na zmiany i bardziej oporni na nowe pomysły. To z kolei sprawia, że stają się jeszcze bardziej bezduszni, uparci i wrogo nastawieni do każdego, kto kwestionuje ich przekonania lub działania.